Lubić je budować. Taką właśnie pasję mają modelarze z Politechniki Poznańskiej. Pasję, którą realizują z sukcesami. Rok temu wystartowali w prestiżowym konkursie dla inżynierów transportu w Stanach Zjednoczonych. W tym roku również się zakwalifikowali, ale mają problem, bo choć sami budują samolot, to nie mają jak do Stanów dolecieć. Agnieszka Nawrocka.
W modelarstwie jak w życiu są wzloty i upadki. W zeszłym roku samolot poznańskich studentów na wyżyny jeszcze się nie wzbił.
W tym roku poprawiliśmy sterowność modelu, aby łatwiej było zdecydowanie nim wystartować i przede wszystkim wylądować bezpiecznie w całości.
Bo pasja dodaje skrzydeł, zwłaszcza że konkurs AeroDesign to zawody najwyższych lotów. Startują w nim studenci z całego świata.
Oceniają nas specjaliści z firmy Lockheed Martin. Nie trzeba przypominać, że jest to firma, która jest producentem samolotów F szesnaście.
W rozgrywanych w Stanach Zjednoczonych zawodach chodzi o to, by zaprojektować i zbudować samolot, który może jak najwięcej unieść.
piętnaście kilo.
Pytanie, ile mogą znieść pasjonaci. W modelarni pracują całe noce, ale sen z powiek spędzają im sponsorzy. Ostatni modelowo się wycofał.
Nie mamy pieniędzy przede wszystkim na bilety. No, chcielibyśmy pojechać całą ekipą, żeby móc wypełnić wszystkie zadania, żeby nie trzeba było na miejscu się śpieszyć, robić tego po łebkach.
Ale jak na budowniczych samolotów przystało, modelarze głowy wciąż mają w chmurach i liczą, że jeszcze jakieś pieniądze wlecą. Agnieszka Nawrocka, Teleexpress.